No pokaż to paszczet. Proszę, jak się podoba garbik? Pięknie z opadu wziął na kopytko. No, nie będziemy go zbyt męczyć. Pokaż tu płetwę padalcu. Pięknie, nie? No, dobra, nie mierzę go, nie ważę, szkoda czasu. Puszczam, spadaj gościu. Ło, poszedł. Ale ładny był, no. Na takim miękkim kiju na ultrajigu to naprawdę pięknie było. Dobra, popatrzymy, powalczymy dalej, zobaczymy. Wezmę z drugiej kamerki, może coś jeszcze się uda złowić, to pokażemy. Dobra.
O, skurczybyku. Ech. Uparł się. Chodź tylko kolegom się pokażesz. Następny do golenia. Piękny byczusiek. Piękny, jaki wojowniczy. No pokaż tą płetwę swoją grzbietową. Ty. O, padalcu mały. Jaki piękny jest, no. Następny do golenia. Dobra, puszczamy go. Ciężko dzisiaj biorą, ale się trafiają. Fajnie. Dobra, poszedł. O. No, sraczki sytuacyjnej dostał i tyle, no. Ale dobra, już jest żywy, już wrócił z powrotem do wody. Czyli jest ok. Jak zwykle wziął w toni. Prawie pod samym brzegiem. Ot tak z tymi okoniami dzisiaj jest. Praktycznie przy, przy wyciąganiu. Ze środka łowiłem z opadu. Nic. A tu od razu cap. Podeszło stado, to i wziął, bo no one chodzą stadami, one nie siedzą w jednym miejscu. No ale już to mi się dzisiaj podoba, no. Takie okonie tak, bo ja po takie zawsze na takie jeżdżę. I jak zwykle do kamery nie będą chciały brać. Nie chcą być <laughs> kurwa gwiazdami internetu. Opuszczam głębiej do dna, parę podbić sprowadzam i tutaj bliżej brzegu już podnoszę wyżej i, i ściągam. Wtedy jeszcze jakiś efekt jest czasami. Bo tak to, no, tak jak dzisiaj ciężko, one nie są zbyt aktywne. No biorą, skubną, pewnie, że skubną, jak widać na filmiku. Uderzenia twarde, zdecydowane.
O. No takiego kajtka wziął. Główka dwa i pół grama. Na obrotówki dzisiaj kompletnie nie chciało nic, na woblera też nic. Nie, no, trzeba po prostu trafić, gdzie one, gdzie one są. Teraz widziałem, że razem z okoniem jak go wyciągałem, to podeszło też, stał tam z trzy cztery sztuki, jeszcze takie ładne za nim szły, dosłownie za nim szły, jak go wyprowadzałem. Także one na pewno zwiały, albo nie wiedzą, co się stało. <laughs> Abrakadabra, ko- kolega skończył z pływaniem, poszedł popróbować. Słońce wychodzi. Wezmę drugą kamerkę. Na razie tą wyłączę. Się przejdę tu kawałek po brzegu.
Kurwa.
No i co, podsumujemy sobie dzisiejszy dzień. To nie było najgorzej. Całkiem przyzwoicie, jak było widać zresztą. Tam do, do, dostałem jeszcze okonki y, mniejsze takie, no ale to y, pokażę na tym. Z drugiej kamerki robiłem, sportowej. Także tam y, na filmiku to wszystko będzie. W każdym razie no, rewelacji nie ma, jeśli chodzi o częstotliwość brań, co jakieś dwadzieścia minut, co dwadzieścia pięć minut. Jakieś branie, uderzenie, tam się trafia, coś nie coś. Wcześniej rano jeszcze brały takie trochę, no ale o, takie pizdrygałki takie małe brały, także tam łynia z patatajnią dosłownie. Ogólnie co mogę tu powiedzieć o okoniu? Są tu piękne, dużo ładnych, ale jest jedno ale. One jak zwykle chodzą ławicami i o tej porze roku, jak widzę, one chodzą w toni. One chodzą pod brzegiem, dalej w toni urzędują, pod powierzchnią. Także z opadu głęboko to nawet nie ma co ich łowić, bo wszystkie złowiłem, owszem z opadu, ale bardzo wysokie podniesienie, bardzo wysoko podniesienie, jak była już praktycznie na samym szczycie uniesienia, zaczynało opadać, wtedy następowało branie, także naprawdę bardzo wysoko. A drugi okoń, ten duży, to praktycznie wziął mi przy samym brzegu, no ale ja pod nogami mam trzy i pół metra wody, to no też wziął gdzieś w połowie, jak wyciągałem, już ciągnąłem, to wziął gdzieś w połowie głębokości, ławica szła, bo za tym okoniem podeszło jeszcze cztery czy pięć, jak, jak go wyciągałem, także yy, no, to trafiło się po prostu między stado, gumka wpadła, no i jeden zaatakował. One od razu widziałem, poszły bokiem dalej i w tej chwili to można tutaj rzucać sobie do usranej śmierci i tak się nie złapie. No. W tym wypadku tylko można świeczki gasić. Jest po dziewiątej, także czas będzie się zbierać. W każdym razie no ciężko z tymi okoniami. Tam jeden filmik zrobiłem, jeszcze go nie publikowałem, w którym proszę, Jak macie jakieś pomysły, jakieś patenty, bo ja ich naprawdę mam dużo, ale no tutaj to nie bardzo one są, chcą działać. Po prostu standardowe łowienie, tyle że w toni, no i wtedy trafiają się brania tylko, że rzadsze. No. Może w okresie, kiedy on intensywniej żeruje, będzie się lepiej działo, bo na jesieni pamiętam, były takie dni, że rzut branie, rzut branie, rzut branie, no a w tej chwili no, nie ma czegoś takiego. No. Naprawdę i, i ten myk z żyłką stosuję, z podszarpywaniem, ruchomą główkę i no cuda nie widać tutaj wymyślałem i na woblery, na woblery to w ogóle nic nie chciało uderzyć, żaden okoń. Jeszcze się czasami na obrotówkę trafia, na nic nie chce, a w obrotówkę jakiś tam uderzy. No ale tak jak dzisiaj w obrotówkę nic, jedynie wziął na tego kajtka i mam tu jeszcze taką gumeczkę. Mm, gdzie ja ją mam? O. O. Te kopytko też jest ostatnio ba- bardzo skuteczne. Bardzo skuteczne. One mają akurat ten nie widzę, no. Mają w środku jeszcze taką, taką folię. Ona takie daje refleksy świecone, no i taką, no działa bynajmniej, no fajny jest. Te, te, te kopytka są większych i mniejszych, w dwóch rozmiarach są tylko robione. Takie malutkie. pięć i pół centymetra i siedem i pół centymetra. O. Takie pizdrygałki, nie? Ale te gumki na okonia to naprawdę jest mistrzostwo świata i okolic. Ostatnio, jak mogę pokazać całym pudełeczkiem, o. Tutaj jest naprawdę tego towaru no, pół sklepu chyba, ale praktycznie już tego nie używam. O, w różnych odcieniach, to tu jeszcze leżała, proszę, z, z czarnym grzbietem brokacikiem taka. O, takie pierdołeczki. No, no, no okonia są naprawdę mistrzostwo świata i okolic. Na razie nic innego na nie złapałem. Chyba leszcza, nie, leszcza na, na, chyba na twistera złapałem, no. To tak to, tak to mniej więcej wygląda. Główki dziś ciężkie, na ciężkie główki używałem na drugim kiju, na tym używałem ósemki, dziewiątki, większe kopytka, dałem te y, predatory masa, relaksy jakieś tam używałem, ale kompletnie, kompletnie nic. A jest od, od zmroku byłem, to było ciemno jeszcze jak przyjechałem i po ciemku jeszcze próbowałem, bo mówię, może jakiś sandaż, może coś, ale absolutnie nic w ogóle nie było, nawet brania. Świt się zrobił, to małe okonki jakieś tam się trącało, ale to też bez rewelacji. No mniej więcej tak to dzisiaj wyglądało. W każdym razie bierze, nie bierze, jest zajebiście. Dobra, czas się zbierać do domu, niedziela, czas z rodzinką posiedzieć. Dla wszystkich pozdro, a dla tych, co nad wodą, połamania kija i takich padalców. Dobra, narka.